Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie oglądamy i komentujemy różne zabawne programy rozrywkowe bądź paradokumentalne. I w dzisiejszym nowym odcinku komentujemy nowe sekrety sąsiadów. W nowym odcinku nowe sekrety sąsiadów. Wiecie, o co mi chodzi. Jak zawsze na początek łapka w górę i subskrypcja i oglądajmy. Zapraszam!
Wszyscy mamy sąsiadów, ale czy naprawdę wiemy, kim oni są? Oto Karolina, która właśnie przyjechała do Wrocławia, żeby studiować malarstwo w Akademii Sztuk Pięknych. Młoda dziewczyna będzie mieszkała w mieszkaniu należącym do jej rodziców. A oto pani Sylwia i jej syn Aleksander. Sylwia jest dozorczynią w kamienicy, w której zamieszkać ma Karolina. Kobieta dobrze zna matkę młodej lokatorki.
Kurczę, nie wiem, o co chodzi z wyglądem tej pani, ale już czuję, że tutaj będzie problem z dozorczynią. Wcale nie wnioskuję po tym, że cały odcinek nazywa się Opiekuńcza Dozorczyni. Wcale! Tak naprawdę używam mojego zmysłu detektywa, okej? Dedukuję!
Obiecała, że będzie się nią opiekować.
Jaka ty się piękna zrobiłaś, dziewczyno.
<laughs> Miło mi, pani Sylwio.
<laughs> Miałaś dobrą podróż?
Bardzo dobrą, dziękuję.
Generalnie miałem spokojną podróż, oczywiście oprócz tego pana, który robił kupę na dworcu centralnym, ale do tego jestem przyzwyczajona, bo w końcu jestem z Warszawy, więc nie ma żadnego problemu.
Rano, kiedy Karolina cieszy się, że wreszcie może mieszkać sama w mieszkaniu, pojawia się niespodziewany gość.
Ile się, Karolina, cieszyłaś, że sama mieszkasz w mieszkaniu? 2 minuty zanim dozorczyni przyszła? 2 minuty? Najszczęśliwsze 2 minuty mojego życia.
Jeżeli potrzebujesz jakiejkolwiek pomocy, to pamiętaj, że jestem piętro niżej. Możesz prosić o wszystko bez żadnych skrupułów.
To bardzo miłe, ale proszę się nie martwić, poradzę sobie sama.
O, może ci pomóc z tymi kartonami? Widzę, że jeszcze nie rozpakowane.
To drobiazg.
I to delikatne zajrzenie. Może pomogę ci z tymi kartonami? A tam ubrania masz w środku? Dobra, okej. Złoto, złoto, nie sąsiadka. Mua.
O no nie ma nic gorszego niż pusta lodówka.
No fuck! I dokładnie w tym momencie bym stwierdził, że jednak się wyprowadzam. I przemieszkałem w tym mieszkaniu całe 2 minuty. Ale dobrze się składa, bo nawet nie zdążyłem się rozpakować, więc szybko się wyprowadzę.
Zaraz pójdę i zrobię ci zakupy. A wieczorem przyjdź do nas na kolację, nie będziesz musiała sama gotować.
Dziękuję, to bardzo miłe.
Nie ma za co. W twoim wieku trzeba się dobrze odżywiać. Zresztą musisz nabrać trochę kształtów, jesteś taka zabiedzona. No, to ja później przyjdę, a teraz już nie przeszkadzam.
Nie przeszkadza pani, dziękuję za wszystko. Panią Sylwię znam od 15 lat, kiedy moja matka kupiła to mieszkanie. To bardzo usłużna kobieta.
Trochę za bardzo.
Wiedziałam, że jeżeli będę czegoś potrzebowała albo gorzej się poczuję, to ona na pewno mi pomoże. Poza tym pierwszy raz przebywałam z dala od domu i dobrze, że mogłam na kogoś liczyć.
Zaprosiła mnie na kolację. To bardzo miłe. Jakbym była członkiem rodziny.
Pani Sylwia dzieli swoje mieszkanie służbowe z synem Aleksandrem. Nie ma zbyt dużo miejsca, ale w mieszkaniu panuje miła atmosfera.
Generalnie ta pani dozorczyni mieszka ze swoim synem i w tym mieszkaniu jej jest mało miejsca, ale syn się tym nie przejmuje, bo ta mama wcale w mieszkaniu nie bywa. Ona chodzi po sąsiadach 24 na dobę, wchodzi im tam zagląda do pudeł, do szafy im zagląda, co tam mają w lodówce. On prawie swojej matki nie widuje. Sąsiedzi za to aż za często.
A powiedz mi, Karolinko, jak długo zamierzasz tu zostać?
No, mam nadzieję, że na zawsze.
A kiedy zaczynasz lekcję rysunku?
Studia na SP? No to już jutro.
A, zapomniałem, że w ogóle Karolinka na ASP studiuje. Jezus Maria, szkoda dziewczyny, naprawdę szkoda.
Tylko wiesz, uważaj na tych studiach, z kim się spotykasz. W dużym mieście jest troszkę inaczej niż na prowincji. Możesz spotkać kogoś, kto zechce wykorzystać twoją uprzejmość, wiesz.
Proszę się nie martwić, umiem się obronić.
Dobrze znam Karolinę. Widziałam, jak rosła i zawsze bardzo ją lubiłam, ale dla mnie to jeszcze dziecko. Do tego wychowywana była bezstresowo, więc jest trochę naiwna.
Okej. Dodatkowo była wychowywana bezstresowo, to ja teraz ją nauczę życia i dam jej parę razy w dupę.
Jest trochę naiwna. Nie chciałabym, żeby jej się coś złego przytrafiło. Jej matkę znałam od wielu lat. Jest to bardzo miła, dobra osoba, więc postanowiłam zadbać o jej córkę jako swoją własną.
Tego poranka Karolina jest już spóźniona na zajęcia.
O właśnie, ta teczka. Dokładnie ta czarna teczka gigantyczna. Ja już tu mówiłem to, ale powtórzę jeszcze raz, żebyście nie pamiętali. Jeżeli jedziecie autobusem i zobaczycie chłopaka lub dziewczynę, który wchodzi do autobusu z taką wielką właśnie teczką, to jest gigantyczna szansa na to, że on jest studentem lub jest studentką ASP. Więc wtedy ustępujemy takiej osobie miejsca, bo ona i tak ma ciężko w życiu. Okej, możemy się tak umówić, tak, mortadelki? Okej, git, git, to giciorek.
Niestety śpieszącą się dziewczynę zauważa dozorczyni.
Karolinko, zaczekaj, nie możesz tak iść, zaziębisz się, nie masz nic pod szyją.
No ale przecież jest ciepło.
Zaczekaj.
O, zaczyna się!
O, masz, weź moją chustkę. O.
Dziękuję, ale naprawdę nie jest mi zimno.
Zaczekaj jeszcze chwilę.
Karolinko, czekaj, buty zimowe mam dla ciebie. Co z tego, że jest sierpień? Załóż lepiej, załóż. I na zimnym nie siadaj, bo wilka dostaniesz.
Pani Sylwio, ale to pierwszy tydzień moich zajęć, ja nie chcę się spóźnić.
Zrobiłam ci kanapkę z konfiturą domowej roboty. Zobaczysz, jaka pyszna.
No dziękuję, ale ja rano nie jem śniadań.
Śniadanie to najważniejszy posiłek dnia.
Dziękuję, proszę pani, ale ja nie jem śniadań. <laughs> To od teraz już jesz.
No weź, bo się obrażę.
No dobrze, zjem między zajęciami. Miłego dnia życzę. Bardzo lubiłam panią Sylwię, ale jej wścibstwo zaczęło mi już przeszkadzać. Jestem jednaczką i z domu wiem, co to nadopiekuńczość. Mnóstwo wysiłku kosztowało mnie przekonanie matki na wyjazd na studia do Wrocławia i mieszkanie samej.
Po raz pierwszy czułam się wolna i miałam zamiar z tej wolności korzystać.
<laughs> No, biedna Karolinka jeszcze nie ma pojęcia, co ją czeka, prawda? Jezu, jak to jest smutne.
Kiedy po południu Karolina wraca do mieszkania, na spotkanie wychodzi jej Aleksander.
O, babciu Karolino, niezła chusta. Skąd ty ją wzięłaś? Ze śmietnika?
Tak się składa, że od twojej starej, gościu. <laughs>
Bardzo zabawne, zwłaszcza że to chusta twojej matki. Wcisnęłam ją dzisiaj rano i nie miałam nic do gadania.
Mhm, czyli smoczyca znowu zaatakowała.
Smoczyca?
No przecież ją poznałaś. Lepiej ci radzę, postaw granicę, bo ona cię pożre w całości.
No okej, ale twoja mama jest taka miła i nie chcę, żeby zadzwoniła poskarżyć się do mojej matki. Za długo pracowałam na to, żeby wyprowadzić się do Wrocławia.
Jak chcesz, ale żeby nie było, że cię nie uprzedzałem.
Napijesz się czegoś?
Jasne.
Chodź, zobaczysz, jak mieszkam.
Karolina wchodzi do mieszkania, a tam w środku sąsiadka sobie siedzi w salonie, pije herbatkę na telewizję. <laughs> Powiedzcie, że tak nie będzie. Powiedzcie, że tak nie będzie.
Chwilę później Karolina odkrywa, że w jej kawalerce ktoś jest.
Jezus Maria, bardzo się nie pomyliłem, co nie? <laughs> Po pierwsze. Po drugie, to ma niby być kawalerka, przecież to jest gigantyczne mieszkanie. Ma oddzielnie kuchnię, salon, pokój. To kawalerka niby jest. Kawalerka to jest wtedy, gdy siedzisz w wannie, robisz myju myju i jednocześnie z wanny możesz sobie obiadek robić na kuchence. To jest wtedy prawdziwa kawalerka, a nie takie piękne, gigantyczne mieszkanie.
O, jesteś już!
Jak pani weszła do mojego mieszkania, pani Sylwio?
No jak to jak? Za pomocą klucza.
Tu ma pani klucze do mojego mieszkania.
Jako dozorczyni mam duplikaty kluczy do wszystkich mieszkań.
Jesteś niemożliwa.
Chwila, a gdzie jest mój obraz?
Jaki obraz?
No ten, co stał na sztaludze? Ten, nad którym pracuję?
A ten! <laughs> Chciałam go wynieść. Prawdę mówiąc, nie zrozumiałam, co on przedstawia, więc pomyślałam, że nieudany. <laughs>
Pani Sylwio, proszę nie ruszać tego obrazu, dobrze? To moja praca.
A, oczywiście, moja droga. Choć to zabawne, że nazywasz coś takiego pracą.
Jeez!
Proszę tu więcej nie sprzątać, dobrze? Ja sobie poradzę sama, a założę się, że pani ma inne ciekawsze zajęcia.
Dobrze, dobrze.
Dobra, przyznaję szczerze, ja lubię narzekać na swoich sąsiadów, ale jeszcze żaden do mojego mieszkania nie wszedł tak po prostu. Więc <laughs> sąsiedzi kochani, przepraszam, źle was oceniłem.
Ja chciałam tylko, żebyś miała więcej czasu, żebyś mogła całkowicie poświęcić się nauce, no i tym twoim pięknym malunkom.
Pani Sylwia przesadziła. Nie powinna dotykać moich rzeczy, a tym bardziej moich obrazów. Najgorsze w tym wszystkim było to, że nie wiedziałam, jak jej o tym powiedzieć. Wiedziałam, że ma dobre intencje i nie chciałam jej zdenerwować.
Ostatecznie Karolina zdecydowała się nic nie mówić dozorczyni, mając nadzieję, że ta w końcu da jej spokój i przestanie ingerować w jej życie. Niestety następnego dnia pani Sylwia znów da o sobie znać.
Właśnie miałam zapytać, czy przyjdziesz do nas na kolację. Zrobiłam świetny gulasz wołowy.
To naprawdę miłe, ale właśnie wychodzę.
Tak późno? A niedługo będzie noc.
Godzina 14 jest.
Tak, ale umówiłam się ze znajomymi i zjemy na mieście, więc życzę miłego wieczoru.
Ale czy nie powinnaś się przebrać? Wydaje się, że twoja spódniczka zbiegła się w praniu.
Ale nie, ona jest nowa. Do widzenia.
A o której wrócisz?
Bardzo przepraszam, ale już nie jestem małą dziewczynką i dam sobie radę. I tak nie miałam zamiaru późno wracać, więc do widzenia. Wtedy pani Sylwia już zaczęła działać mi na nerwy.
Dopiero wtedy?
Nie rozumiałam, dlaczego krytykowała to, jak się ubierałam. Czy ja mówiłam coś o jej śmiesznych, staromodnych ciuchach? Chyba jej się role pomyliły. Jest dozorczynią, a nie nianią. Musiałam się jakoś od niej uwolnić.
Jest 2:00 w nocy. Po spędzeniu wieczoru ze swoim przyjacielem Piotrem, Karolina wchodzi jak najciszej potrafi do kamienicy, w której mieszka.
Karolina niestety nie chce tego mówić, ale nie ma żadnej absolutnie szansy, że wrócisz do mieszkania i żeby dozorczyni się o tym nie dowiedziała, bo ona śpi na klatce schodowej.
Ma nadzieję, że nie obudzi dozorczyni.
Nie za późno się wraca? No, brawo. Karolina przekroczyła wszelkie granice.
No fuck.
Nie dość, że ubrała się nieprzyzwoicie, to jeszcze miała czelność wracać o 2:00 nad ranem w środku tygodnia. Byłam pewna, że będzie wykończona na zajęciach. I co ona powie matce, jeżeli zawali ten rok? Nie, nie mogłam na to patrzeć bezczynnie.
Następnego dnia Karolina ma nadzieję pospać trochę dłużej. Niestety nie wzięła pod uwagę misji, jakiej podjęła się jej dozorczyni.
Jesteś tu? Wszystko w porządku?
Co pani tu robi, pani Sylwio?
Jesteś sama?
Nie może pani wchodzić tutaj, kiedy zechce.
Nie widziałam cię dziś rano, więc bardzo się martwiłam, zważywszy na godzinę, o której wróciłaś dziś w nocy do domu.
Karolina, cholera jasna, już 20 minut cię nie widziałam. No myślałem, że ktoś cię zabił.
Nie idziesz na zajęcia?
Nie, nie mam dzisiaj rano zajęć. Czy teraz mogłabym jeszcze pospać?
No tak, teraz jak już wiem, że nic ci nie jest, to mogę ci dać pospać.
Znaczy, no Karolina, no umówmy się, nie idź spać teraz. Teraz dzwonisz do ślusarza i zmieniasz zamki szybciutko w mieszkaniu.
Aha, wiesz co, najlepiej byłoby, gdybyś mi dała swój plan zajęć. Wtedy nie martwiłabym się i niepotrzebnie bym ci nie przeszkadzała.
<laughs> Co? Mój plan zajęć jest tylko dla mnie. Po co on pani?
Chciałam tylko pomóc, nie trzeba się denerwować. Teraz możesz pospać, a porozmawiamy później.
Miłego dnia. Dzień dobry, nie ma mnie w domu. Proszę zostawić wiadomość.
Karolinko, tu mama. Rozmawiałam z panią Sylwią. Powiedziała mi, że wychodzisz wieczorami i wracasz bardzo późno.
Wow, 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 panie Bartek, panie montażysta, pani Sylwia właśnie mi powiedziała, że ty wróciłeś wczoraj do domu o 22. Gdzie ty się szlajasz, gdy nie montujesz? Co ty sobie wyobrażasz? Ja się tak martwię o ciebie.
Przypominam ci, że wyjechałaś, żeby studiować. Musimy porozmawiać. Proszę, oddzwoń do mnie.
Myślałam, że nie wytrzymam. Nie dość, że dozorczyni traktowała mnie, jakbym miała 3 latka, to jeszcze dzwoniła do mojej matki. Dłużej tak być nie mogło. Postanowiłam, że posłucham rady Aleksandra i wyznaczę jasne granice między mną a panią Sylwią. Inaczej nie miałam szansy na normalne życie.
Tego popołudnia Karolina czeka na swojego przyjaciela Piotra, z którym mają iść do muzeum. Ponieważ chłopak się spóźnia, Karolina zaczyna się niecierpliwić.
No ale umówmy się, Piotrek się spóźnia, bo pani Sylwia dozorczyni przeszukuje go na klatce schodowej, czy nie wnosi jakichś nielegalnych przedmiotów do budynku. Oczywiste to jest.
Co? Nie mówisz poważnie. <laughs> Nie no, teraz to już przesadziła. Idę z nią porozmawiać i oddzwonię. Ma pani jakiś problem? Nie pozwoliła pani wejść do kamienicy mojemu przyjacielowi. Co panią opętało?
Nie wiem, o czym mówisz, musiała zajść jakaś pomyłka.
Powiedziała mu pani, że tu nie mieszkam, tak?
Słucham? Nie przypominam sobie, żeby ktokolwiek o ciebie pytał.
Proszę sobie ze mnie nie żartować. Przed chwilą rozmawiałam z nim przez telefon i powiedział, że zatrzasnęła mu pani drzwi przed nosem.
Posłuchaj, jeżeli coś takiego zrobiłam, to tylko dla twojego dobra.
Słuchaj, ja decyduję, kto wchodzi do budynku i kto wychodzi. A z reguły nikt nie wychodzi, bo nie zezwalam na to.
Myślę, że powinnaś zająć się nauką, a nie wychodzić z byle kim. Posłuchaj, twoja matka powiedziałaby ci to samo, moje dziecko.
Moja matka to moja matka, jasne? A pani niech się nie miesza w moje sprawy. Nie jestem pani dzieckiem. Wiem, że byłam trochę niemiła, ale przynajmniej jasno ustaliłam granice.
Bo ja wiem.
Powiedziałam, że nie jestem już dzieckiem i miałam nadzieję, że pani Sylwia dobrze to zrozumiała. Chciałam być traktowana jak dorosła i miałam nadzieję, że w końcu będę.
Następnego dnia Karolina jest przekonana, że po ostatniej rozmowie nie będzie miała już kolejnych problemów z panią Sylwią, ale kiedy wraca do mieszkania po zajęciach, spotyka ją niemiła niespodzianka.
Przysięgam ci, list był otwarty. To nie może być pomyłka, to na pewno była ona. No okej, zgoda, ale ja tak nie mogę. Dobrze, mamo. Całusy.
Karolina?
Karolina, jak ty weszłaś do mieszkania? Uno reverse card, ja też mam klucz do pani domu.
Ale powinno się pukać, jak się chce do kogoś wejść.
Tak? A, to ciekawe. Proszę natychmiast oddać klucze od mojego mieszkania.
Jak to? Ale o co chodzi?
Dlaczego otworzyła pani moją korespondencję i dlaczego znalazłam spódniczkę w śmieciach?
A o tym mówisz. A już myślałam, że wydarzyło się coś strasznego. Jeśli chodzi o list, to zwykła pomyłka. Myślałam, że jest do mnie. Może ciasteczko.
Nie, nie chcę żadnego ciasteczka i nie chcę, żeby otwierała pani moje listy, a tym bardziej, żeby ruszała pani moje rzeczy.
Ale ja nie rozumiem, po co te nerwy.
Proszę natychmiast oddać mi klucze.
Jeszcze nikt nigdy mnie tak nie potraktował.
Inni sąsiedzi są wdzięczni, gdy ich układam do snu, przykrywam kołderką i całuję w czółko na dobranoc.
Miłego wieczoru życzę.
Po kłótni między Karoliną i Sylwią Aleksander odwiedza dziewczynę w jej kawalerce.
Moja matka potrafi być czasem trochę namolna.
Namolna.
Tak tyci tyci, no nie? Ty odrobinkę.
Psychopatyczna chciałeś powiedzieć.
W najgorszym przypadku, jeżeli to się wyda zbyt ciężkie, to zawsze możesz zmienić mieszkanie.
Bardzo bym chciała, ale to niemożliwe. Moja matka zgodziła się na wyprowadzkę do Wrocławia tylko pod jednym warunkiem. No i tym warunkiem jest przemiła pani Sylwia, więc albo będę to znosić, albo będę musiała wrócić do rodziców, a nie chcę rezygnować ze studiów na ASP z powodu twojej matki.
Nie chcesz rezygnować ze studiów na ASP? Na pewno? Pewna jesteś?
Im dłużej o tym myślałam, tym bardziej byłam przekonana, że pani Sylwia po prostu chciała, żebym wróciła do rodziców. Nie wiedziałam tylko dlaczego. Czy to przez moją matkę, czy miała jakiś inny powód.
Następnego dnia, kiedy Karolina wraca od Piotra, odkrywa, że znów ktoś jest w jej mieszkaniu. Tym razem nie jest to jednak dozorczyni.
Mama, co ty tu robisz?
Co? Dziwisz się?
Czy Karolina nie ma problemu z tym, że za każdym razem jak wraca do mieszkania spotyka inne randomowe osoby w kuchni albo w salonie? Czy ona nie ma z tym problemu?
Rozmawiałam z panią Sylwią, jest bardzo zdenerwowana.
Dlaczego?
Wiesz co? Wydaje mi się, że robisz niemądre rzeczy. Wracasz wieczorami, nie uczysz się.
Co ty mówisz? Jeżeli mnie tu nie ma, to tylko dlatego, że chcę mieć odrobinę spokoju. Nawet wyspać mi się nie da.
Chcesz powiedzieć, że przez nią nie sypiasz? No co ty chcesz idiotkę ze mnie zrobić?
No ale przecież to prawda, wchodziła tutaj w zasadzie o każdej porze dnia i nocy.
Sylwia robi wszystko po to, żeby ci pomóc, a ty? Nie okazujesz jej szacunku, nie doceniasz jej i w ogóle zachowujesz się jak rozpieszczone dziecko. Wiesz, jaki ty mi wstyd robisz?
Ach tak, te rozpieszczone dzieci, które chcą mieć prywatność we własnym mieszkaniu. Najgorsze są.
Mamo, ale możesz mnie chociaż wysłuchać?
Nie, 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 to ty mnie wysłuchasz. Pójdziesz i przeprosisz panią Sylwię.
Co?
A jeśli jeszcze raz usłyszę jakąś skargę, cokolwiek, to wracasz do domu. Koniec z Akademią Sztuk Pięknych, rozumiesz?
Nigdy nie czułam się tak przegrana. Musiałam przeprosić panią Sylwię albo groził mi powrót do domu. Bolało tym bardziej, że nic złego nie zrobiłam. To było naprawdę wstrętne ze strony mamy i mojej dozorczyni.
Następnego dnia Karolina zdecydowała się porozmawiać z dozorczynią, żeby załagodzić konflikt. Czy pani Sylwia jest gotowa przyjąć przeprosiny?
Bardzo mi przykro, że tak do pani powiedziałam.
Dobrze, Karolinko, przyjmuję przeprosiny, ale pod jednym warunkiem. Od teraz masz spać u mnie w salonie, żebym cię kontrolowała dokładnie co robisz i kiedy robisz i o której chodzisz spać. Rozumiemy się?
Tutaj są moje klucze.
Dasz mi też swój plan zajęć, żebym ci nie przeszkadzała, kiedy przyjdę posprzątać?
No Jezus Maria. Nie! Nie!
Jeszcze jedno.
Skończ z tymi nocnymi wyjściami. Chciałabym cię widzieć, jak wracasz do domu pół godziny po zakończeniu zajęć.
No ale chyba czasem mogę wyjść ze znajomymi, to już przesada.
Przesada? Poczekaj chwilę.
What the actual fuck? Zastanawiam się, jak ten syn tej pani w ogóle z nią przetrwał tyle lat i dlaczego się nie wyprowadził jeszcze od niej. O co tutaj chodzi w ogóle? Jezu, może on się nie może wyprowadzić. Może ona go terroryzuje. Powinniśmy zadzwonić po policję?
Zobacz, co znalazłam w twoim mieszkaniu. Przykro mi to mówić, ale masz problem z alkoholem.
<laughs> A Jezu, jak dobrze, że ta pani nie była w moim mieszkaniu. Ojeju.
Ale co pani mówi? Przecież to tylko jedna butelka, poza tym nawet nie wiem, skąd się tam wzięła.
Nie mówiłam twojej mamie o wszystkich twoich grzeszkach, bo złamałoby jej to serce, ale jeżeli teraz stąd wyjdziesz i nie zgodzisz się na moje warunki, to nie pozostawisz mi wyboru.
O, szantażuje lokatorkę. Czyli ta wersja, że po prostu terroryzuje swojego syna i dlatego się nie wyprowadził, zaczyna się sprawdzać powoli. Okej.
Proszę dać mi spokój, wszystko mi jedno.
Kilka godzin później Karolina, wstrząśnięta kolejną sprzeczką z dozorczynią, wraca odpocząć do mieszkania. Tam czeka na nią niemiła niespodzianka.
Byłam załamana. Moja praca na zaliczenie semestru została zniszczona. Byłam przekonana, że pani Sylwia zrobiła to specjalnie, żeby wyrzucili mnie z uczelni. Nie mogłam na to pozwolić. Postanowiłam, że zastawię na nią pułapkę i pokażę matce, kto tu jest problemem w tej całej historii.
Sidła normalnie.
Następnego dnia przed wyjściem na zajęcia Karolina decyduje się zastawić pułapkę na dozorczynię. Uruchamia kamerkę na swoim komputerze tak, żeby zarejestrować wszystko, co będzie się działo w jej mieszkaniu.
Dzień dobry, porozmawiałabym, ale bardzo się śpieszę.
Tego dnia, od razu po powrocie do domu, Karolina szybko przegląda nagranie z uruchomionej wcześniej kamery. To, co widzi, jest dla niej niemałym zaskoczeniem.
<laughs> Nie wierzę, po prostu nie wierzę.
A tam po prostu każdy z sąsiadów ze 30 osób po kolei sobie wchodzi do jej mieszkanka, tam się bawią, imprezują i tak dalej.
To, co uchwyciła kamera, totalnie mnie zaskoczyło. Byłam w prawdziwym szoku. Postanowiłam od razu rozmówić się z dozorczynią.
Czego jeszcze chcesz? Przecież do ciebie nie wchodziłam.
Pani nie, ale proszę zobaczyć.
Z drugiej strony umówmy się, ten chłopak przez całe życie żył z panią Sylwią. To chyba oczywiste, że on nie będzie normalny, prawda?
Nie no, to niemożliwe. Mój Boże!
Nie mogłam uwierzyć w to, co widzę. Mój mały synek robił coś takiego. Nie miałam pojęcia, co w niego wstąpiło. Nie tak go wychowałam.
Nie tak mojego synka wychowałam, wręcz odwrotnie go wychowałam, że jak wchodzimy do kogoś do mieszkania po kryjomu, to sprzątamy w tym mieszkaniu, a nie podrzucamy puste butelki po piwie.
Pół godziny później Aleksander ogląda to samo nagranie na komputerze Karoliny.
Głupio wyszło. To mieszkanie było cały czas puste.
To Photoshop jest.
And I did see it, and it's a Photoshop.
Mama pozwalała mi w nim mieszkać w sekrecie, więc kiedy się przeprowadziłaś, musiałem znowu wrócić tu do służbówki. No, wkurzało mnie to, sama rozumiesz.
Nie rozumiem, co w ciebie wstąpiło. Jak mogłeś być tak nieodpowiedzialny?
Myślałem, że jak się na nią uweźmiesz, to się zniechęci i się wyprowadzi, a ja będę mógł znowu tam mieszkać.
Mało brakowało, aby ci się udało.
Więc wszystko, co mi mówiłeś o Karolinie, było nieprawdą.
Czekaj, ale co o mnie mówiłeś?
No, że nie chodzisz na zajęcia, imprezujesz, pijesz,
Czyli w zasadzie Karolina jest po prostu studentem, tak?
puszczasz się z facetami.
A ja ci ufałam.
Po prostu chciałem być niezależny. Sama wiesz, jak to jest mieszkać z matką pod jednym dachem.
Sama rozumiesz, jak to jest mieszkać z matką. Szczególnie z moją! <laughs>
To chyba i tak jest lepsze niż bycie bezdomnym, prawda?
Ja rozumiem, że ty chciałeś być niezależny, no ale nie w taki sposób.
Bardzo mi przykro.
Ale chyba nie tak bardzo jak mnie. Nie wiem, jak mam cię przepraszać, dziewczyno. Ja wiem, że powinnam bardziej ci ufać, ale bałam się o ciebie, dziecko. Musiałaś mnie uważać za wielką jędzę.
No, powiedzmy, że za smoczycę. Muszę przyznać, że chociaż niezdarnie, to pani Sylwia próbowała mi pomóc. Myślała, że robię złe rzeczy i bardzo się o mnie martwiła.
No ale jednak jesteś dorosłą kobietą, nawet jakbyś robiła złe rzeczy, to twoja sprawa, a nie pani Sylwii, no nie? Żałuję, że ja w swoim życiu nie miałem takiej pani Sylwii, która by mi powiedziała, że robię złe rzeczy i powinienem przestać robić tego YouTube'a.
Postanowiłam, że lepiej nie mówić o tym mojej matce. Po co miała wiedzieć, że pani Sylwia wpuszczała swojego syna do jej mieszkania? Nie chciałam, żeby miała problemy. Poza tym obie dobiłyśmy targu.
Następnego dnia Karolinę odwiedza po raz kolejny matka. Pani Sylwia zgodnie z zawartą wcześniej umową przedstawia Karolinę w samych superlatywach.
Całkiem niedawno zauważyłam, jaka to miła i pracowita dziewczyna. Przykro mi, że myślałam inaczej.
Ale chyba nie mówisz mi tego, żeby mi zrobić przyjemność.
Ależ skąd? Sama sprząta i zmywa naczynia. No zobacz, zobacz, jak jest czysto. Nie zrobiłabym tego lepiej. Naprawdę. Masz złote dziecko i tak dobrze wychowane. <laughs> Mnie się to nie udało z moim synem.
Ja nie przypuszczałam, że moja Karolinka tak świetnie sobie poradzi. Oj, chyba jej nie doceniałam.
Mhm.
A Aleksander nie dołączy do nas?
Nie.
Nie, nie dołączy do nas. Aktualnie jest w mieszkaniu innej tam sąsiadki i podrzuca jej butelki po piwie. Niczego absolutnie się nie nauczył z tej sytuacji. Niczego.
Kilka tygodni później Aleksander znalazł pracę i mieszkanie. Dozorczyni, mimo że zaprzyjaźniła się z młodą lokatorką, oddała duplikat kluczy Karolinie i teraz musi dzwonić do drzwi, kiedy chce ją odwiedzić.
Poznała pani już mojego przyjaciela Piotra?
Dzień dobry.
O, to ja znowu w paradokumencie.
Wydaje mi się, że gdzieś już się widzieliście.
O, a co to za paznokcie? Jest pan w żałobie? Żartuję. <laughs> Ale szkoda, że nie widział pan swojej miny.
A wy, czy naprawdę znacie swoich sąsiadów?
Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Za dobrze się bawię nagrywając te sekrety sąsiadów, za dobrze. Jak zawsze na koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Twitcha i mojego Instagrama. Dzięki wielkie i widzimy się niedługo w następnym odcinku. Czołem. A jeżeli chcecie jakiś tam konkretny odcinek, żeśmy nagrali, skomentowali, to wysyłajcie mi w wiadomościach prywatnych na Instagramie linki do tych odcinków, dobra? Okej? Umówieni jesteśmy, dobra? Giciorek, dobra? Buziole, buziu, buziu, buziu. Poczekaj, bo mi dysk pierdolnął. Wychowałem go na odwrót, że jak wchodzi... Jeszcze raz.